Jeżeli spadnie deszcz, to ta droga będzie nieprzejezdna. I wtedy tu utkniemy. Kuchnia w guest house'ie, w którym mieszkaliśmy, wygląda tak. Stara, kamienna.
W większości tak wygląda tutaj.
Ale to jest opalane drewnem normalnie, nie?
Tak, ale jest jeszcze gazowa.
Ale obok jest gazowa.
Na tej gotowałem dzisiaj herbatę, kawę.
I nawet jest zwykła lodóweczka. Ale to wygląda wszystko, jakby było w skale tutaj zbudowane. Piękny zlew, wow. <laughs> Też wmontowany.
W kamienie.
Ale jaki designerski.
Niesamowicie to wygląda. Dobra, pakujemy się i jedziemy zwiedzać Tuszeti. Tylko najpierw musimy zjechać tą bardzo stromą drogą, tu, tam, siam, tak jak podjeżdżaliśmy wczoraj. Ja jestem pod wrażeniem, bo niby jesteśmy w najdzikszym rejonie Gruzji, w Tuszeti, ale mają tu piękne Visitor Center,
Piękne tablice informacyjne.
piękne tablice informacyjne, pewnie pięknie poznaczane szlaki. I zaraz zobaczymy, co tam w środku fajnego. Więc tak, mają wypasione muzeum tutaj i Visitor Center, tylko nic nie widać, bo jest ciemno.
Ale nic nie widać.
Mają lampy, ale ich nie używają, bo paliwo jest drogie i energia jest droga.
Potwierdzone info.
Tak, pan powiedział, że nie świecą, bo drogo jest świecić.
A to po co w ogóle robili?
No właśnie się zastanawiam, czy w takim razie, skoro świecenie jest drogie, czy nie taniej było zaoszczędzić na lampach i ich nie wieszać. A w ogóle to mamy jeszcze drugi problem, bo okazało się, że zatankowaliśmy na ostatniej stacji benzynowej i dojechaliśmy tutaj, ale mamy już pół baku i możliwe, że nie wrócimy na tym paliwie, które mamy, więc musimy gdzieś tu ogarnąć jakieś paliwo, a tu nie ma żadnej stacji.
Mamy trochę za duże ładowanie. Miernik pokazał 16.
Mamy za mało paliwa, za dużo prądu i zbiera się na deszcz. A najśmieszniejsze jest to, że ta droga, którą tutaj dojechaliśmy, to jest jedyna droga, którą tu można dojechać. Jeżeli spadnie deszcz, to ta droga będzie nieprzejezdna. I wtedy tu utkniemy, bo już się nie da wrócić. Właśnie sprawdziliśmy prognozę i idzie burza.
Pada.
Która będzie trwała cały dzień.
Będzie trwała cały dzień i jutro też.
Żartujesz.
Dopiero w czwartek 27.
O, patrzcie, jak błyska. Idziemy na poszukiwania sklepu, jedzenia, paliwa. I nie wiem, co nam się jeszcze kończy. Tlen? W sumie gaz pewnie też nam się niedługo skończy, jak dobrze pójdzie. Tak wygląda sklep. Papierosy, piwo, woda i ze dwa cukieraski.
I skarpetki.
Ale przynajmniej nie masz dylematów, jakiego batona.
Okej, restauracja działa tak, że trzeba przyjść i się umówić, żeby pani miała jedzenie.
Okazuje się, że z paliwem większy problem niż się spodziewaliśmy, bo nikt nam nie chce sprzedać. Wszyscy mówią, że nie mają paliwa po prostu. Chociaż jakoś tu jeżdżą, więc na pewno zapas paliwa mają. A w ogóle to zaczęło padać.
O.
Nie, nie, chyba nie.
Mocno. Nie, tak po prostu stoimy wszyscy tutaj. <laughs> Dobra, paliwa nie mają, ale nas zaprosili na rodzinną imprezę. <laughs>
Ty masz GoPro.
Teraz jedziemy jeszcze dalej za Omalo, odwiedzić kilka mniejszych wioseczek, które tutaj są. I to już jest właściwie taki gruziński koniec świata. To jest w ogóle najmniej zamieszkały region w Gruzji. Najrzadziej zamieszkały. No i dalej już nic nie ma, jest tylko droga w tą jedną stronę, a potem się kończy, już są góry, Kaukaz i koniec Gruzji. Jesteśmy w miejscowości Dartlo, która jest położona na końcu świata. I bardzo ciężko się tu dostać, a tym bardziej ciężko transportować jakieś materiały budowlane. Dlatego wszystkie domy jest stromo. Dlatego wszystkie domy są budowane z takiego łupka, który można tutaj w bardzo wielu miejscach znaleźć i za darmo sobie wziąć po prostu. Mieszkający tu pasterze mieszkają tu tylko przez część roku, bo kiedy przychodzi zima, jest tutaj po prostu za zimno i wtedy schodzą w dół do doliny. Nawet teraz w środku lata ta miejscowość wygląda jak jakaś opuszczona. Prawie wszystkie domy są puste i nikogo tam nie ma w środku. W ogóle drogi są strasznie wąskie tutaj i pozarastane. I wszędzie pełno tego łupka.
Gruziński zestaw do robienia kawy. Puszka z drutem. Tu jest znak zakaz wchodzenia dla brunetek w czarnych sukienkach. A nie jest napisane red, że w czerwonych to farba się zmyła. Nie, tak naprawdę to jest święte miejsce i do tego świętego miejsca nie mogą wchodzić kobiety. Dlatego jest taki znaczek. Orzeł wylądował. Wróbel też wylądował. Tutaj rozkładamy swoje obozowisko. Namioty rozłożone. Idziemy z buta do miasta, do wioski właściwie, do Omalo, gdzie zamówiliśmy sobie kolację. Okazuje się, że przez całe życie źle jedliśmy arbuza. Musieliśmy przyjechać do Gruzji, żeby się dowiedzieć, jak się tego arbuza prawidłowo je. Nożem i widelcem.
A do arbuza każdy dostał sól i pieprz.
Więc bierzemy i solimy.
Co ty robisz?
Pieprzymy.
Ej!
Kroimy na pół.
Yummy.
I jemy.